Wpierdol po polsku, czyli sierpień 80. strajk, który rozsadził komunistyczny system. Od środka Polska stoi w kryzysie, puste półki, propaganda i narastająca wściekłość zwykłych ludzi. Władza mówi, że wszystko pod kontrolą, robotnicy wiedzą, że to kłamstwo. W Stoczni Gdańskiej zwolnienie suwnicowej staje się iskrą dla wielkiego buntu. Pracownicy zamykają bramy, rozpoczynają strajk nie o luksusy, lecz o godność. Postulaty są jasne, podwyżki wolne. Związki zawodowe, prawo do prawdy w mediach. Milicja i wojsko czekają w gotowości, jak przy wcześniejszych krwawych pacyfikacjach. Robotnicy jednak nie wychodzą na ulicę, zamykają się w zakładzie, organizując wspólnotę. Na bramach pojawiają się krzyże, portrety papieża i ręcznie pisane postulaty. Do stoczni przybywają delegacje z innych zakładów, tworząc Międzyzakładowy Komitet Strajkowy. Lech Wałęsa przeskakuje przez płot i staje na czele ruchu. Władza liczy na podział straszy, prowokuje, wysyła negocjatorów bez realnych ustępstw. Strajkujący trwają dniami i nocami, śpią na betonie. Dzielą jedzenie i odpowiedzialność. Kościół przynosi wsparcie. Intelektualiści drukują biuletyny, cały kraj wstrzymuje oddech. Telewizja milczy, radio kłamie, lecz wieści krążą szybciej niż propaganda. Władza boi się użyć siły, świat patrzy, kamery zagraniczne stoją przed bramami. Pamięć o grudniu 70. wciąż żyje, strzały mogłyby rozpalić kraj, robotnicy wiedzą, że ich jedyną bronią jest jedność i dyscyplina bez przemocy. Każda prowokacja jest odrzucana. Każdy incydent natychmiast wygaszany przez liderów strajku. Komitet publikuje 21 postulatów dotykających fundamentów systemu władzy. Najważniejszy brzmi legalizacja niezależnych związków zawodowych, bez kontroli partii. To żądanie oznacza koniec monopolu komunistów na organizowanie życia społecznego. Negocjacje trwają godzinami. Przedstawiciele rządu nie wierzą, że to naprawdę się dzieje. Na bramach stoczni rośnie tłum, tysiące ludzi. Śpiewają, modlą się, czekają. Każdy dzień strajku przyciąga kolejne zakłady, porty, kopalnie, fabryki, całą Polskę. System zaczyna pękać, bo nie potrafi aresztować milionów jednocześnie. Władza rozważa stan wyjątkowy, ale obawia się reakcji świata i własnych obywateli. Za kulisami Kreml obserwuje niepewnie, nie wiedząc, czy interwencja nie pogorszy sytuacji.
Robotnicy nie cofają się mimo nacisków gróźb i prób zastraszania rodzin. W końcu rząd siada do realnych rozmów z przedstawicielami strajkujących. Porozumienia sierpniowe zostają podpisane przy kamerach całego świata. Władza uznaje istnienie niezależnych związków zawodowych, coś dotąd niewyobrażalnego w bloku wschodnim. Na murach wybucha euforia, ale liderzy studzą emocje, wiedząc, że to dopiero początek. Solidarność rodzi się z legalnego podpisu, a nie z krwawej rewolucji. W ciągu miesięcy do związku zapisują się miliony ludzi z każdego regionu kraju. Społeczeństwo po raz pierwszy od dekad czuje, że ma realny głos. Władza traci monopol na prawdę i organizację życia społecznego. Propaganda przestaje działać, gdy ludzie widzą alternatywę w codziennym działaniu. System próbuje się cofnąć, wprowadza stan wojenny, ale ducha już nie da się zamknąć. Aresztowania, czołgi na ulicach i cenzura nie cofają społecznej zmiany. Solidarność schodzi do podziemia, ale pozostaje w sercach i zakładach pracy. Lata mijają, kryzys, narasta, gospodarka się sypie, a władza szuka wyjścia. W końcu przy okrągłym stole przyznaje, że nie da się rządzić bez zgody społeczeństwa. Wybory 89 roku potwierdzają to, czego zaczęto w stoczni. Komunizm w Polsce upada bez wojny, bez masowych egzekucji dzięki presji obywateli. Sierpień 80. okazuje się momentem przełomowym dla całej Europy Środkowej. Pokazuje, że system może zostać rozbrojony pokojowo przez masowy ruch społeczny. Nie karabiny, nie bomby, lecz jedność i konsekwencja zmieniają historię. Robotnicy stoczni stają się symbolem obywatelskiej siły w świecie ideologii. To był bunt bez nienawiści, ale z twardym żądaniem godności i prawdy. Każdy podpis na porozumieniach był ciosem w fundamenty monopartyjnej władzy. Solidarność pokazała, że strach przestaje działać, gdy ludzie są razem. Władza mogła uderzyć, ale wiedziała, że przegra moralnie w oczach świata. Tak powstaje nowy model oporu oparty na organizacji, a nie przemocy. Sierpień 80. stał się instrukcją dla innych narodów, jak wygrywać bez wojny. Od Gdańska po Pragę i Berlin. Echo tego strajku było wyraźnie słyszalne. Historia przyspieszyła, bo zwykli ludzie odmówili dalszego kłamstwa. Nie chcieli obalać świata. Chcieli tylko żyć godnie w prawdzie. To wystarczyło, by uruchomić lawinę zmian w całym bloku wschodnim. Solidarność udowodniła, że masowy ruch może zmienić system od środka. Bez przemocy, bez terroru, bez ideologicznej nienawiści. Jedność okazała się silniejsza niż aparat represji i propaganda. Każdy strajk, każdy biuletyn, każdy podpis budował alternatywną rzeczywistość. Władza miała czołgi, społeczeństwo miało liczby i determinację.
To był pojedynek nierówny, który wygrała strona z moralną przewagą. Sierpień 80 pozostaje dowodem, że historia nie zawsze potrzebuje krwi. Czasem wystarczy odwaga, by powiedzieć nie i wytrwać razem. Dlatego ta historia jest tak potężna i tak niebezpieczna dla każdej dyktatury, bo pokazuje, że nawet najbardziej zamknięty system może zostać otwarty od środka. To był prawdziwy wpierdol po polsku zadany imperium, bez jednego wystrzału, bez mitów, bez patosu, tylko organizacja, solidarność i odpowiedzialność. Pamiętaj o stoczni, gdy ktoś mówi, że jednostka nic nie znaczy. Bo gdy jednostki łączą się w miliony, zmieniają bieg całej historii.